Natomiast jeśli chodzi o dziewczyny, to on powiedział, że to napięcie seksualne, ono tak pojawia się w okresie nastoletnim, ale ono jest znacznie mniej intensywnie niż, niż u chłopaków i jest zawsze wbudowane w potrzebę więzi. Więc on powiedział, że dziewczyny w wieku nastoletnim, które mają to napięcie, ale ono jest mniejsze i podejmują zachowania seksualne, to najczęściej podejmują je, ponieważ ich celem jest zbudowanie więzi emocjonalnej, a nie rozładowanie napięcia seksualnego. W związku z tym mm, mam takie poczucie przez te lata, które prowadziłam warsztaty i, i zarówno dla specjalistów, jak i dla młodzieży, dla rodziców, to też informacje zwrotne, które otrzymuję, to jest to, że dziewczyny cały czas dostają komunikat, że nie ma różnicy między dziewczynami i chłopakami i że wszyscy mamy tak samo. W związku z tym one myślą, skoro seks tak wygląda, to ja powinnam tak samo jakby zachowywać się, czuć, poruszać się w tym temacie seksu. I, mo, i kiedy na przykład mają to pragnienie budowania więzi, to myślą sobie, może to jest napięcie seksualne, może tak to powinno wyglądać. I ja mam wrażenie, że zabraliśmy dzieci, dziewczynom, nie my, ale otoczenie, dzisiaj narracja społeczna, zabrała dziewczynom przestrzeń do tego, żeby móc wyrażać się w sposób um, dostosowany tak naprawdę do tych ich prawdziwych e, potrzeb.
Mhm. Mhm. Społeczeństwo.